Teraz chcę pokazać działanie parownicy. Jak rozumiecie, można nią prasować absolutnie wszystko. Wszelkie zarazki i wszystko, co może być złe, znika, ponieważ para jest gorąca. Oto widzicie, jest całkiem mocna. Przeszliśmy również po fugach w łazience i na płytkach, które mamy na podłodze. Tutaj można wyraźnie zobaczyć, jak płytki natychmiast stają się jaśniejsze. Dzięki nasadkom, które są w zestawie, można czyścić absolutnie wszystko. Również wczoraj wyczyściliśmy swój dywanik, który też bardzo dobrze się wyczyścił. E, Szczoteczka zebrała maksymalnie i oczywiście sama para zabija absolutnie wszystkie mikroby, które są na powierzchni. Również bardzo dobrze wyczyściliśmy nasz piekarnik. Możecie zobaczyć, jest u nas szklany. Para działa po prostu doskonale. Każda nasadka stworzona jest dokładnie do tego, gdzie należy ją używać. Tą parą można bardzo fajnie myć rower, wózki dziecięce, spoiny na podłodze, całą łazienkę, ogólnie robić pełne, generalne czyszczenie. Jest to ręczny przenośny parownica z dużą ilością nasadek. Taką nasadką można odświeżyć zasłony lub odzież. Jest to ściągacz do szkła dla wszelkich szklanych powierzchni, zakrzywiona nasadka do toalet i trudno dostępnych miejsc i szczotka do kuchni. Całe czyszczenie odbywa się z zastosowaniem dużej liczby nasadek. Za pomocą gorącej pary, która wydobywa się pod dużym ciśnieniem. Zresztą wszystkie firmy sprzątające używają podobnych parownic. Takie urządzenie to nowoczesne i innowacyjne rozwiązanie, które zamieni Twoje sprzątanie w bajkę. A zamówić je można w naszym sklepie internetowym.